Afirmacje nie zmienią magicznie naszego życia, natomiast bardzo skutecznie pomogą zmienić nasze wibracje. Cześć, ja jestem Aga i serdecznie zapraszam do wysłuchania czwartego odcinka podcastu Puszek i Ciepełko. Prawdopodobnie większość z Was słyszała co nieco o afirmacjach. Afirmując, ćwiczymy naszą energię, zmieniamy ją, nadajemy jej pozytywne brzmienie. Ludzki mózg nie potrafi samodzielnie odróżnić prawdy od kłamstwa. No, nie posiada takiej zdolności. Więc wielokrotnie powtarzane treści, wielokrotnie powtarzane zdania przyjmuje jako pewnik. Jeśli więc myślimy o swoim życiu źle, o sobie myślimy źle, to są to afirmacje negatywne. Afirmujemy negatywnie. Nasz mózg zapamiętuje zasłyszane stwierdzenia. Pozytywne afirmacje, wypowiadane w sposób taki, jak gdyby były już faktem, pomagają przeprogramować to nasze myślenie. Ale wróćmy do tematu samych afirmacji. Jak wygląda przykładowa afirmacja? Są to zazwyczaj krótkie, treściwe zdania, wyrazy. Jestem spokojna, jestem odważna, jestem wyrozumiała, jestem cierpliwa, kocham siebie, wspieram siebie, ufam sobie oraz na przykład jeżeli chcemy afirmować coś, co jest związane z naszym zdrowiem, z naszym ciałem, jestem zdrowa, jestem silna i tym podobne. Kluczową i najważniejszą sprawą podczas tworzenia tych afirmacji, tworzenia tych pozytywnych treści jest odpowiednie dobranie słów. To jest bardzo ważne. Po pierwsze, nie powinny one być w takiej jawnej sprzeczności z tym faktycznym stanem. Osobiście uważam, że lepiej afirmować z dnia na dzień jestem coraz bardziej pewna siebie, niż na przykład od razu walić z grubej rury jestem pewna siebie, wiem co robię, podczas gdy tak naprawdę na chwilę obecną totalnie mi tej pewności siebie brakuje. No sama sobie od razu nie uwierzę w to, co mówię, prawda? Moja podświadomość już na starcie odrzuci te słowa, więc afirmujemy etapami.
Etapami, dostosowując afirmacje do właśnie etapu, w jakim jesteśmy teraz, do miejsca w naszym życiu, do momentu, w jakim jesteśmy teraz. Po drugie, unikajmy słowa nie, czyli nie mówimy nie jestem chora, tylko mówimy jestem zdrowa. Zamiast mówić nie jestem nerwowa, mówimy jestem spokojna. Nie afirmujemy przez negację, tylko zawsze pozytywnie. Afirmacje oczywiście wypowiadamy w czasie teraźni-, teraźniejszym, czyli tak, jak gdyby były one już faktem. W taki sposób właśnie siejemy to ziarenko w naszych umysłach. Tylko tak możemy to zrobić. Kiedy będziemy widzieli efekty? Kiedy te efekty będą widoczne? Kiedy one, one do nas przyjdą? Przy afirmowaniu musimy wykazać się cierpliwością. No i systematycznością. Myślę, że to są dwie najważniejsze rzeczy. Cierpliwość i systematyczność. Przeprogramowanie naszego myślenia troszkę potrwa. Tym bardziej, jeżeli przez kilkanaście lub kilkadziesiąt lat nasz umysł i nasza podświadomość wystawieni byli głównie na te negatywne treści. Ale gdy już to ziarenko zostanie zasiane, to musimy je nadal pielęgnować i podlewać jak najczęściej tymi pięknymi właśnie pozytywnymi afirmacjami i pozytywnym myśleniem. Tutaj zapraszam do jednego z moich poprzednich podcastów właśnie o pozytywnym myśleniu. Tam troszkę więcej. Yy, afirmacje możemy wypowiadać na głos lub w środku sobie w głowie. Możemy je sobie nagrać i słuchać przy najbliższej okazji. Yy, możemy je również zapisać sobie w notatniku i czytać, kiedy tylko najdzie nas ochota. Najlepiej, yy, gdy mówimy je, yy, czytam na głos, czytam w środku, yy, z uczuciem, z przekonaniem i z wdzięcznością. Afirmować możemy dosłownie wszędzie. Na spacerze, pod prysznicem, podczas kąpieli, podczas sprzątania czy podczas odpoczynku. Im częściej, tym lepiej. Musimy przecież nadrobić ten stracony czas, prawda? <laughs> Musimy jak najszybciej i jak najlepiej się przeprogramować. Ok, a jak stworzyć swoją własną afirmację? Ponieważ uważam, że nasze własne afirmacje e, nagrane naszym własnym głosem są najlepsze. Najlepiej działają, najszybciej, najpewniej. Powiem Wam, e, jak robię to ja. Na samym początku należy nakreślić problem, z którym chcemy się zmierzyć. Musimy wiedzieć, co konkretnego pragniemy zmienić. Przykładowo mamy problem z asertywnością. Jesteśmy bardzo podatni na wpływy innych ludzi. Przejmujemy się opinią dosłownie każdego. Wszystko bierzemy do siebie, nie potrafimy odmawiać.
Skupiamy się więc na przeciwieństwach i staramy się ustalić, co będzie dla nas spełnieniem. Wyznaczamy sobie konkretny cel. Czyli chcę być szczera, otwarta, pewna siebie. Więc w moim przypadku te afirmacje brzmiałyby tak. Jestem ważna. Moje zdanie jest ważne. Pamiętam o swoich mocnych stronach. Szanuję siebie i swój czas. Potrafię odmawiać. Chcę akceptować siebie bezwarunkowo. Zasługuję na akceptację oraz szacunek taka, jaka jestem. Jestem unikalna, wyjątkowa. Odkrywam swoją siłę, odwagę do zmian. Robię to, co chcę, co sprawia mi radość. Przestaję porównywać siebie do innych. Uczę się otwarcie mówić o własnych potrzebach. Zaczynam robić to, o czym marzę. Jestem dla siebie najlepszą przyjaciółką. Moje ograniczenia z każdym dniem tracą swoją moc. Słucham siebie, swojej duszy, swojego serca oraz swojego ciała. Skupiam się na swoich potrzebach. Przestałam się bać oceny innych. Wybaczam wszystkim, którzy kiedykolwiek mnie skrzywdzili. Jestem świadoma swoich silnych oraz słabych stron. Kocham siebie i swoje życie. Każdego dnia mam coraz wyższe poczucie własnej wartości. Hmm. Pozytywne afirmacje mogą pomóc nam w pozbyciu się kompleksów, w polubieniu siebie samego. Pomogą nam odnaleźć motywację do osiągania kolejnych celów. Pomogą nam wyjść ze swojej strefy komfortu. Yy, o strefie komfortu też miałam podcast, odcinek chyba jeden wcześniej, trzeci. Ale przede wszystkim bardzo skutecznie zmienią nasze wibracje i to jest najważniejsze. Ok, a co jeśli chodzi o depresję? Pytacie. Podobno istnieją badania, które sugerują, że afirmacje mogą być przydatne jako dodatkowe wsparcie. Jednak one nie zastąpią terapii. Warto je włączyć do leczenia, lecz indywidualnie. Powinny być dopasowane do potrzeb, potrzeb pacjenta oraz do stanu zdrowia, w jakim aktualnie się znajduje.
No okej, to by było na tyle. Pierwotnie odcinek ten miał być o czymś zupełnie innym, ale jakaś taka wewnętrzna część mnie tak dzisiaj mi dała dosyć mocno znać. Powiedz o afirmacjach. Przecież one tobie tak bardzo pomagają. Ty odnalazłaś już tą swoją drogę do osiągnięcia nirwany. A wokół jest tyle zła, panuje chaos, dezinformacja, zaczyna brakować takiego spokoju i bezpieczeństwa. No to jestem. Cała na biało i mówię, dzielę się z wami tym, co znam, tym, co na własnej skórze wypróbowałam. Zachęcam Was serdecznie do tworzenia własnych afirmacji. Możecie też sobie posłuchać gotowych przekazów na YouTube czy na jakiejś innej platformie, zaczerpnąć inspiracji. Nie martwcie się zbytnio, że nie potraficie się skupić i że wasze myśli gdzieś biegają. To całkiem normalne, szczególnie, zwłaszcza na początku drogi. Ważne, że podświadomość słyszy ten pozytywny przekaz. Dziękuję. Cudownego dnia i cudownego życia. Pa. Jeszcze małe ogłoszenie parafialne. Myślę, że od tego odcinka na moim blogu będę umieszczać taką transkrypcję nagrania. W przyszłości chciałabym rozwinąć ten temat i być może umieszczać tam również jakieś karty pracy i inne fajne rzeczy. Link do bloga znajdziecie w opisie. Zapraszam serdecznie.